Cześć, witam. Tym razem przyjechała do nas Honda C B R F cztery i. Motocykl z rynku niemieckiego, chyba dwa tysiące piąty rocznik, ponieważ dokumenty dojadą lada dzień, gdyż właściciel wymeldowuje w tej chwili ten motocykl. E, jest to świeży zakup, e, więc, e, czekamy na dokumenty. O ile się nie mylę, dwa tysiące piąty rocznik, zresztą to malowanie też chyba wskazuje, że to jest dwa tysiące piąty rok. Zweryfikuję to, dopiszę w treści ogłoszenia, gdyby było inaczej. E, I teraz tak, co można powiedzieć? Motocykl ma pięćdziesiąt tysięcy przebiegu, jest naprawdę w pięknym stanie, jest naprawdę bardzo czystym motocyklem i fajnie doposażonym, bo ma wydech Bossa, który jest wpisany w dokumentach motocykla, motocykla, czyli jest to wydech z homologacją. Dodatkowo jest tutaj D B Killer w tym wydechu. E, z rzeczy akcesoryjnych ma dołożone manetki tutaj Harrisa, szyba akcesoryjna wyższa, taka przyciemniana oraz osłona na łańcuch, którą znajdziemy. O, kieruneczki tam jeszcze jakieś zmienione i osłona na łańcuch, którą tutaj widzimy. E, jest to stalowa, nie plastikowa osłona. I teraz, e, co mogę więcej powiedzieć? Naprawdę w pięknym stanie motocykl. Dwa ko-, kluczyki do stacyjki, e, tego motocykla, czyli jest tu komplet. Mm, e, co więcej, bardzo czysty i przede wszystkim w fajnym temacie, ponieważ pan, który ten motocykl nam odsprzedawał, mówił, że dwa lata temu wstawił motocykl do serwisu i przez dwa lata nie przejechał ten motocykl od momentu odebrania serwisu żadnego dosłownie kilometra. A serwis motocykla polegał na tym, na wymianie na nowe tarcze hamulcowe. Zupełnie nowe tarcze hamulcowe są z przodu założone i pan mówi, że wrócił na kołach po prostu z serwisu, gdzie go kupował. One, zobaczcie, żadnego, po prostu są, yy, no, nie, no nowe, no nowe, nie ma, nie można powiedzieć, że mają nawet rysę, o tak bym określił. Zobaczcie, jak ładnie śruby wyglądają, są bardzo czyste. Klocki oczywiście z przodu są również zupełnie nowe w tym motocyklu. Opona przód sami widzimy, tłuściutka i tutaj ta tarcza adekwatnie jak tamta również jest zupełnie nowa. No myślę, że w realiach niemieckich to taka wymiana kosztowała pewno z pięćset euro albo i więcej, no bo pięćset euro w tej chwili to jest... E, no nie, więcej kosztowało. To, to kosztowało tak realnie pewnie z sześćset euro pan zapłacił za wymianę tarcz, bo w polskich realiach to by kosztowało w granicy tam około dwóch tysięcy złotych, to w niemieckich myślę, że około trzech tysięcy przeliczając na złotówkę. Dodatkowo zmieniony został napęd w tym motocyklu na zupełnie nowy, który też nie ma ani jednego kilometra, więc kolejny atut. I motocykl, słuchajcie, pan mówi, że stał w garażu, przyjechał, no i teraz, gdy trzeba było cokolwiek tutaj odpalić motocykl, motocykl zaczął mu kaszleć, jakoś dziwnie odpalać i pan postanowił, że wystawi to na sprzedaż. Myśmy ten motocykl odkupili od niego, zmieniliśmy mu cztery nowe świece i motocykl chodzi jak nowy. Stare świece, dla potwierdzenia tej sytuacji, że taka miała miejsce, wrzuciliśmy je pod siedzenie. Są założone świe-, świece firmy Denso.
Stare są pod siedzeniem, więc można weryfikować. Pod siedzeniem znajdują się również jakaś instrukcja obsługi, o ile pamiętam. Klucze chyba serwisowe, ale to za chwileczkę podniosę siedzenie i pokażę. I liczne ilości taśmy klejącej, które mają uchronić przed motocykl przed zarysowaniem. Oklejona jest cała tylnia rama jakąś taśmą klejącą, żeby siedzeniem nie podrapać. Tak samo jak zdejmowaliśmy zbiornik, to też jest jakaś taka taśma klejąca, żeby tam nie podrapać konstrukcji pod motocyklem. Także pedantycznie fajnie i jednocześnie pedantycznie utrzymany motocykl. Z jakichś wizualnych mankamentów, e, tu nie wiem, czy widzicie, jest takie pęknięcie na lakierze. O, taka kreseczka, ja ją pokazuję, bo ja ją widzę. E, myślę, że z metra to już tutaj nie jesteśmy w stanie tego uchwycić. Tu mamy jakieś takie pionowe zadrapania i takie tutaj pionowe zadrapanie znajdziemy tutaj. To widać, jakby ten motocykl się przewrócił komuś, słuchajcie. O, na klameczce również widzicie. To nie jest efekt jakoś szlifnięcia, no bo te rysy, jak każdy widzi, są w pionie, nie w poziomie. Czyli takie jakieś drobne zadrapania. No na lustereczku też jest jakiś ślad tam powiedzmy odciśnięty i taki delikatny tutaj, o, nie wiem, czy widzicie na tym, tu w tym miejscu. Pokazuję, żeby nie było niedomówień. Często motocykle sprzedajemy wysyłkowo, więc yy, po prostu chcę mieć czyste sumienie, że klient widział, co kupuje, co przyjeżdża do niego. Tu mamy taki delikatny odprysk na lakierze. Chodzi mi o to na tej naklejce. Z tej strony też taki jakiś mamy delikatny tutaj odprysk ten i tu takie coś, jakiś ślad taki, nie wiem co to jest. Nie powiem, bo nie jest ten, nie jest mi to znane. Poza tym motocykl naprawdę w pięknym stanie, bardzo czysty. No i słuchajcie, no i mega doinwestowany, no bo dzisiaj napęd u każdego mechanika będzie kosztował tysiąc, tarcze będą kosztować powiedzmy takie jak tutaj, nie, nie chińskie tarcze, nie dziadostwo, tylko taka tarcza będzie kosztować w granicach tysiąca paru złotych sztuka, z klockami to jest jedna strona, wyjdzie pewno z tysiąc dwieście złotych plus robocizna, no to trzy tysiące złotych tarcze przód, tysiąc napęd, no już tam te świece, które zmieniliśmy, robota, no to już nie licząc, ale jest tutaj włożone, jakby nie patrząc, kupę pieniędzy. Adekwatnie do wartości motocykla, bo to jednak jest prawie jedna, jedna czwarta wartości motocykla, taki, taki serwis jak tutaj. No i ten, co kupi, no to ma strzał w dziesiątkę, bo, bo już ma to zrobione, bo już ma to zrobione i kolejne pięćdziesiąt tysięcy będzie kręcił, nie zastanawiając się, czy trzeba ładować w ten motor pieniądze, czy nie trzeba. Dodatkowo widzę tutaj manetki Harrisa są założone. Motor ogólnie, słuchajcie, mega czysty, mega ładny. A, wyświetlacz biegów tutaj mamy, więc to też. Dobra, i zaraz go odpalimy. pięćdziesiąt tysięcy i ten pierwszy bieg oczywiście ja wam wpiszę na fakturę, jest to udokumentowany przebieg. No i przede wszystkim jak ktoś ma jakieś pojęcie, no to widzi po motocyklu. Zobaczcie te śrubki tutaj, tak ładnie zielone. Czy te ładnie zielone. Przecież to wszystko tutaj jest tak zadbane, tak mega czyste, że i chodzi, słuchajcie, jak marzenie ten motorek.
Oczywiście motor możemy wysłać w dowolne miejsce w Polsce. Mamy takiego kuriera, który za kwotę powiedzmy sześćset pięćdziesiąt siedemset złotych netto maksymalnie przewiezie ten motocykl w dowolny region Polski. Niezależnie gdzie to będzie, dostarczy ten motocykl. Pobieramy wtedy zaliczkę w wysokości tysiąca złotych, organizujemy transport, zamawiamy kuriera, przyjeżdża motocykl do Was na wskazany adres, oglądacie, odpalacie, oglądacie dokumenty i mówicie tak, to ten motor, który, który ja zamówiłem, który miałby do mnie przyjechać, i rozliczacie się gotówkowo na miejscu. Także ryzyko wasze jest naprawdę znikome. Ja staram się pokazywać wszystko, co to widzę. Jeżeli czegoś nie zauważyłem, sorry, no przepraszam, e, może wy po prostu oglądając ten filmik też sobie coś tam więcej uchwycicie, robiąc stop klatkę. Ja staram się pokazywać wszystko, co zauważyłem w motocyklu. Oczywiście motor ma swoje lata, więc czasami może czegoś coś przeoczę. Tutaj była przykręcona tablica rejestracyjna w tym motocyklu. Oczywiście motor jeszcze paruje, no bo, no bo nie ma swojej temperatury, więc nie jest to pobieranie oleju, jest ta zwykła para wynikająca z warunków atmosferycznych, jakie spotykamy w, miejsc-, w miejscowości Iława Warmińsko-Mazurskim w e, lutym. Bardzo, bardzo czysta maszyna. Zobaczcie tak naprawdę z bliska, jak on tutaj jest błyszczący, jaki on jest tutaj taki naprawdę wychuchany motocykl. No i ten wydech Bossa, który jest homologowany, to też, słuchajcie, jest to kupę pieniędzy. Taki wydech w Polsce kosztuje powiedzmy ze dwa i pół tysiąca złotych e, z homologacją, no to też fajna niespodzianka, że to tutaj wszystko jest. Dekle silnika, zobaczcie. Pięknie to wszystko wygląda, to jest naprawdę bardzo czyste. Takie, takie jakbyśmy chcieli. Teraz z tyłu. Tarcza hamulcowa jest oryginalna jeszcze, delikatne może jakieś ryski, klocki z tyłu takie na pięćdziesiąt procent. Opona tylnia mówi, że jest dziewiętnasty rok, bieżnikowo, no zobaczcie, tu jest jeszcze kreska, więc jeździć na niej, zużyć ją całkowicie, ona jest naprawdę jeszcze w świetnej kondycji, e, ta opona. E, co tutaj więcej mogę pokazać? Będziecie chcieli V I N tego motocykla, zdjęcie dokumentów, jak przyjadą, nie widzę problemu, możemy wam to zrobić. Motocykl dzisiaj spotkacie na e, portalu Otomoto, gdzie będzie trzydzieści pięć bardzo szczegółowych zdjęć tego motocykla. Wbijcie po prostu w wyszukiwarce otomoto kropka p l i tam wbijcie miejscowość Iława. Ten motocykl oczywiście wam się wyświetli, jeżeli będzie aktualny. Oprócz tego mamy jeszcze jeden taki egzemplarz na stanie, także jak nie jeden, to drugi może e, egzemplarz wam wpadnie w oko. Co więcej, na O L X-ie będzie tylko i wyłącznie pięć zdjęć tego motocykla, bo tyle nam O L X umożliwia dodanie na ich stronę zdjęć. Także i pełen opis oczywiście motocykla. Co więcej, pytacie o system ratalny. Nasz kolega Roman i koleżanka Kamila poprowadzi dla Was ten system ratalny bez wychodzenia w domu, z domu. Tak naprawdę pięć minut i temat jest załatwiony.
tego kredytu bez żadnych zbędnych zaświadczeń, bez jakby tutaj konieczności biegania po bankach, jak i przedstawiania dokumentów. Także ta możliwość jest łatwa do spełnienia, jakby do osiągnięcia, jeżeli chodzi o warunki kredytowe. Co więcej mogę powiedzieć o motocyklu? Ładna, naprawdę ładna i mega, mega czysta maszyna pochodząca z Niemiec. Przebieg oczywiście wpisuję Wam na fakturze, zresztą myślę, że nie będzie tu żadnych niedomówień. Co więcej, pokażemy tutaj, czy ta elektryka, długie się zapalają. Jeden, drugi działa, trąbik działa, więc chyba wszystko. Ze dwa razy przegazuję, już ma osiemdziesiąt dwa stopnie. Pięknie chodzi. Dobra, co więcej, pokażę pod tym siedzeniem, bo obiecałem, że tam zajrzymy. Co tam jest? Na chwilę telefonik odłożymy tutaj, pokażemy. A pod siedzeniem mamy, tak jak mówiłem, ta teczka, klucze serwisowe, tu jakaś blokada, stare świece i wszędzie ta folia oklejona. Tu gdzieś tam folia, jak zbiornik podnosiliśmy, również też jest. Tu jest chyba jakiś alarm dołożony, stąd ten tutaj gdzieś pilot, który znajdziemy. Tak, to jest pewnie do tego alarmu, więc coś takiego jest jeszcze dołożone. No co więcej, miejscowość Iława, Warmińsko-Mazurskie, telefon pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. I ta piękna Honda jest tutaj dostępna. Możecie do mnie dzwonić, możecie mnie atakować. Jeżeli nie znajdziecie ogłoszenia pod, pod filmikiem, to znaczy, że pewnie motocykl już jest nieaktualny, bo pod filmikiem zawsze zamieszczam. Tu też zobaczcie, jest folia, taśma dwustronna, znaczy taka oklejona, żeby nie rysować siedzeniem zbiornika. Może to dobre, bo bardzo często jest to porysowane. Dobra, słuchajcie, nie zamknąłem, bo siedzenia do końca, bo jedną ręką jest mi e, bardzo ciężko to zrobić, więc e, mówię, że nie domknąłem. Co więcej, czysta, naprawdę czysta i naprawdę ładna C B R F cztery. Motor, który praktycznie pozbawiony jest wad. Jedyną wadą tego motocykla to może ten, yy, ten napinacz łańcuszka rozrządu, który na AliExpress dzisiaj kosztuje sto złotych, nowy kosztuje trzysta, więc myślę, że raz tam na pięćdziesiąt tysięcy kilometrów nie stanowi to jakoś większego problemu, żeby ten napinacz kiedyś sobie wymienić. Nie panikować, bo to jest normalna rzecz w każdej C B R C i chyba każdy mechanik Wam to samo powtórzy. Także jeżeli szukacie takiej zdrowej, ładnej C B R-ki F cztery i zapraszam do miejscowości Iława pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Dzięki, pozdrawiam, cześć.